Cofając, można oglądać się za siebie, czy tylko lusterka?
Nie, właśnie przy cofaniu mamy obserwować swoje otoczenie drogi zarówno w lusterkach, jak i przez tylną szybę. I to na placu, i na łuku, i przy parkowaniach. Musimy zebrać sobie jak najwięcej informacji o tym, jak cofamy, jak najwięcej wypatrzeć, jak najwięcej zauważyć. A jak już zaczęliśmy o tym cofaniu, to ja też bardzo chętnie Państwu powiem, że no właśnie, do cofania siadamy sobie w takiej pozycji troszeczkę zwróconej już w tą stronę. Prawa ręka idzie za oparcie pasażera. Odwracamy się i tak naprawdę jedna ręka zostaje nam u góry kierownicy i cofamy, patrząc przez tylną szybę oraz w lusterka. Tak to powinno wyglądać właściwie. Bo teraz tak, wyobraźmy sobie, że chcemy ten manewr wyprowadzić tylko na lusterko. Czyli patrzymy sobie w to lusterko, cofamy w prawo, kierunkowskaz w prawo, kręcimy w prawo, patrzymy tam, jedziemy tam i zafiksujemy się tylko i wyłącznie patrząc w to prawe lusterko.
Mhm.
Czy dajemy sobie szansę zauważenia, tak w tym lusterku, zauważenia, jak ktoś nam wchodzi od tyłu, od lewej strony? Moim zdaniem żadnej. I tak nawet z pozycją obróconą przez tylną szybę i tak będzie trudno to zauważyć. W związku z tym to powinna być taka przerzucanie wzroku. Czyli lusterko, lusterko, tył, lusterko, lusterko, tył.
Mhm.
I tak cały czas, żeby jak najwięcej... Świadomość jest taka, że my mamy bardzo to pole widzenia jadąc do tyłu ograniczone. Bo mamy słupki, które nam zasłaniają. Mamy tak nawet technicznie. Zobaczcie Państwo, że przestrzeń czy powierzchnia tylnej szyby jest znacznie, znacznie mniejsza jak przedniej. Jest pod zupełnie innym kątem, co nam się przydaje, bo tak naprawdę w większości pojazdów, no to już za tą tylną szybą jest koniec samochodu. Jest dużo łatwiej wyczuć przy parkowaniu na przykład ten pojazd. Nie ma z tym problemu, ale mimo wszystko no, przestrzeń do obserwacji jest gorsza. Okej, Państwo mi powiecie czujniki, Państwo mi powiecie kamery. Dobrze, ale stopniujmy to. Najpierw trzeba nauczyć cofać tak jak najlepiej, a potem można wspomagać się. Wspomagać się różnymi i można. Jak najbardziej nawet na egzaminie takie rozwiązania są już w tej chwili dopuszczalne.